<laughs> Kochani, chcielibyście na pewno wiedzieć, co Wam mogę zaoferować jako mentor, bo takie usługi na swojej stronie oferuję. No więc jako mentor myślę, że przede wszystkim to, czym mogę się z Wami podzielić, to jest moje ogromne, ogromne ponad 33-letnie doświadczenie. Zaczynałam oczywiście, jak miałam 15 lat, dlatego 30-letnie doświadczenie <clears throat> w wielu firmach, zarówno tych takich bardzo dużych, korporacyjnych, dużych korporacjach typu Allegro, typu PayU, w firmach mediowych takich jak Onet, Ringier Axel Springer, ale też w małych firmach znajdujących się w małych miasteczkach, rodzinnych firmach, które postanowiły skalować swój biznes i rozwijać go przy pomocy wynajętych menadżerów, gdzie właściciele postanowili gdyby oddać w zarządzanie osobie z zewnątrz firmy. I jako mentor na pewno zdobyłam ogromne doświadczenie w zarządzaniu ludźmi, w budowaniu zespołów, w zarządzaniu i osiąganiu dobrych wyników finansowych. Natomiast ostatnie lata nauczyły mnie też tego, że czasami nie trzeba mieć wiedzy merytorycznej, jak robić dobrze wyniki finansowe, jak poprawiać efektywność. Wystarczy po prostu zaufać ludziom i widzieć w nich potencjał, widzieć i pomóc im w ich rozwoju. Ostatnie moje doświadczenia z ostatnich lat, dzięki temu, że byłam coachem, nauczyły mnie tego, że zamiast sama na wysokości lamperii zasuwać i robić wszystko sama, mieć nad wszystkim kontrolę, sprawdzać, jak to działa, wystarczy po prostu zaufać ludziom, wynaleźć te perełki, wskazać, pomóc zidentyfikować ludziom ich potencjał i po prostu pozwolić im pracować. I pan reżyser mi tu teraz pokazuje, że poty, w związku z powyższym powinnam przestać, więc przestaję. Nie wiem, czy powinnam do Was mówić kochani, jakkolwiek. <laughs> Ponieważ kocham ludzi, więc będę mówiła do Was kochani.
Yo!
Oprócz tego, że jestem coachem, to wykorzystując moją największą zaletę, a mianowicie moje ponad 30-letnie doświadczenie, jestem też mentorem. Byłam mentorem w wielu programach mentoringowych w firmach, ale też byłam mentorem w wielu projektach startupowych na uczelniach typu SGH. I tak sobie myślę, że pamiętam, kiedyś mi zarzucano to, że skaczę z firmy do firmy, że przez 32 lata byłam w 33 firmach i że to będzie mój duża wada przy poszukiwaniu pracy, przy chęci zmiany pracy. Dzisiaj wiem, że ta różnorodność, której doświadczyłam i sobie sama ją zafundowałam, a mianowicie bycie w tych 33 firmach, Bycie w różnego rodzaju branżach, piastowanie różnych stanowisk, od dyrektora sprzedaży poprzez członka zarządu, prezesa zarządu spółki giełdowej, czy byciu też coachem, powoduje, że dzisiaj jestem osobą, która rzeczywiście bardzo holistycznie potrafi popatrzeć na człowieka jako menadżera, na organizację i bardzo chętnie w procesach mentoringowych podzielę się z Wami tym, bo wiem, jak człowiek, zwłaszcza człowiek, który awansował na wysokie stanowisko, bądź tak jak wielu z Was mówi, że przez przypadek się tam znalazłem. Nie ma przypadków, po prostu Wy swoją mocą, którą w sobie macie, wiedzą, pracą, często ciężką pracą, spowodowaliście, że ktoś Was zauważył i zostaliście awansowani, bądź znaleźliście się na tym stanowisku, na którym jesteście. I ja Wam mogę pomóc dzięki temu różnorodnemu doświadczeniu, które mam i wieloletniemu doświadczeniu, przejść przez transformację, którą trzeba przejść, ja jako człowiek, do tego momentu, żeby radzić sobie z tą ogromną ilością pracy, która jest do wykonania jako menadżer, czyli zarządzaniu własnymi pracownikami, zarządzaniu własnym czasem, zarządzaniu własnymi szefami, co jest najtrudniejsze, bo to też jest zupełnie inny sposób komunikowania się. Inaczej się komunikujemy ze swoimi ludźmi, którzy do nas raportują, inaczej ze swoimi szefami, w zależności od tego, kim oni są. Więc to, co Wam oferuję, oferuję Wam swoje doświadczenie, swój czas, swoją energię, swoją wiedzę, którą zdobyłam. Chętnie się z Wami nią podzielę po to, żebyście swoje życie uczynili jeszcze lepszym, żeby było bardziej radosne, żeby było jego efektem, przynajmniej w życiu zawodowym, były wyniki i te finansowe, KPI twarde, ale też te wyniki, które osiągacie wy i Wasze zespoły, te wyniki takie dla Was, czyli te, które powodują, że nam się chce chodzić do pracy, że zbudowaliśmy fantastyczną atmosferę w miejscu pracy, że ludzie pracują, bo chcą, a nie dlatego, że muszą. Mam tą wiedzę, zdobyłam ją sama i jeżeli chcecie, podzielę się z nią z Wami. Zapraszam Was do siebie.